Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii na kanale B T T F Polska. Ja jestem Michał i już tłumaczę Wam po co, na co i dlaczego w ogóle to nagrywam. Do tej pory na Wasze pytania i problemy związane z powrotem do przyszłości odpowiadałem na końcu odcinków programu Great Scott. Jednak ze względu na to, że odcinki tej serii są dosyć długie czasowo, e, pytania dodatkowo przedłużałyby ten czas. Nie chciałem również odpowiadać na nie krótko, gdyż niektóre wymagają nieco dłuższy, dłuższego omówienia i nieco głębszych rozmyślań. Dlatego postanowiłem zrobić taką mini seryjkę, w której, która będzie poświęcona tylko na odpowiadanie na Wasze pytania. Póki co nazwałem ją B T T F Q and A, gdyż nie miałem po prostu lepszego pomysłu. Znaczy myślałem, żeby może zapytaj Daka, wiecie, jest zapytaj beczkę Gonciarza, zapytaj Jodę dla fanów Gwiezdnych Wojen, więc dla fanów Powrotu do Przyszłości zapytaj Daka, ale to jeszcze wiecie. Jeśli Wam się podoba ta nazwa, dajcie znać w komentarzu, może w przyszłości zmienię. Ale póki co B T T F Q and A. Będą to nieco krótsze odcinki niż Great Scott, no bo wiadomo, będą wymagały nieco mniej montażu i będę w nich szybko odpowiadał na Wasze pytania. W zależności od tego, ile czasu będą potrzebowały do omówienia, będę odpowiadał na dwa, trzy, cztery, może pięć pytań. Na dziś przygotowałem trzy pytania. Niektóre z nich czekały na odpowiedź nawet rok czasu, także czas najwyższy <clears throat> odpowiedzieć. No i cóż, zaczynamy! Pierwsze pytanie od Legal Master. Mam pytanie, bo w pierwszej części B T T F, jak Marty przenosi się do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego i jest ta wielka burza, doktorek mówi, że dokładnie obliczył, kiedy Marty ma wystartować, ale DeLorean nie odpalił i Marty ruszył kilka sekund później i zdążył dojechać do tego kabla, więc doktor pomylił się w obliczeniach. W ogóle nie chcę myśleć, co by było, gdyby ruszył na czas. Piorun uderzyłby, a Marty przejechałby już dawno i uderzył w budynek. I co on by zrobił? Jak by wrócił? Bardzo ciekawą kwestię poruszyłeś. Po pierwsze, przyjmijmy, że rzeczywiście doktorek pomylił się. Wtedy Marty miał naprawdę wielkie szczęście, że DeLorean miał awarię i nie ruszył na czas, bo rzeczywiście, gdyby ruszył na czas, kiedy zadzwonił budzik, yy, Marty przejechałby za wcześnie i piorun uderzyłby już po tym, jak Marty przejechał pod kablem. Yy, bo rzeczywiście Marty yy, Ruszył DeLoreanem jakieś jedenaście czy około dwunastu sekund po zadzwonieniu budzika. Jednak ja wierzę bardziej w to, że w taką drugą teorię, że Marty po prostu w czasie drogi e, wcześniej przyspieszył DeLoreana i nadrobił te e, stracone sekundy. Swoją drogą właśnie jest bardzo ciekawe, co by było, gdyby Marty nie przeniósł się wtedy w czasie. To jest ciekawe. Myślę, że twórcy nowej serii komiksów z Powrotu do przyszłości, już skoro wymyślają naprawdę jakieś alternatywne rzeczywistości i rzeczy, o których nigdy bym nie pomyślał, mogliby właśnie tą sprawę zaczepić. Mogliby pokazać, jakby doktorek szukał rozwiązania właśnie w tej sytuacji. Moim zdaniem zaraz doktorek na pewno by się troszeczkę załamał, ale zaraz po tym załamaniu szukałby różnorodnych sposobów, by wysłać Martiego do domu do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Ale właśnie jak? Ciekawe. No to, to, to by było dosyć ciekawe. Tak czy inaczej, wiesz, w filmie musiało tak być. O, czekajcie, bo jakiś motor przyjechał. W filmie musiało tak być, bo w filmie musi, wiesz, być dramaturgia, napięcie, a i tak ostatecznie wszystko kończy się dobrze, także Bogu dzięki. Kolejne pytanie dostałem w wiadomości od Pietruch T V. Cześć, jeśli to możliwe, to chciałbym, abyś w kolejnym odcinku omówił pewien wątek z trzeciej części trylogii B T T F. Otóż chodzi o to, że Doc z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku ma pomóc Martiemu wrócić do domu i dowiaduje się o tym, że będąc na Dzikim Zachodzie zostanie zastrzelony. Czemu więc nie zabezpieczył się przed tym? Mało tego, gdy Marty przybył na Dziki Zachód, Doc jest tym faktem zdziwiony oraz tym, że zostanie zastrzelony. Czyżby zapomniał o tym, że dowiedział się o swojej marnej śmierci? Oraz o tym, że wysłał Martiego na Dziki Zachód? Powiedz, co sądzisz na ten temat i w jaki sposób wytłumaczysz ten wątek? Pozdro. To jest bardzo podobna sytuacja jak ta, o której tłumaczyłem w czwartym odcinku programu Great Scott. Gdy Marty wrócił pod koniec pierwszej części do swoich czasów, do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, to on wrócił już jednak do alternatywnego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. I mimo tego, że ten świat wyglądał inaczej, Marty miał wspomnienie osiemdziesiątego piątego ze swojego życia. Te wspomnienia mu się nie nadpisały w jakiś sposób, bo byłoby to zbyt nienaturalne i za bardzo science fiction, nie w duchu powrotu do przyszłości, bo jak wspomniałem właśnie w czwartym odcinku Great Scott, twórcy mimo tego elementu fantastycznego, jakim były podróże w czasie, chcieliby powrót do przyszłości był jednak bliski widzom, a takie, taka aktualizacja wspomnień byłaby trochę, wiecie, taka za bardzo science fiction właśnie. Tak samo w tej sytuacji doktorek z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego, który wysyła Martiego na Dziki Zachód, to jest już jakby inny doktorek. Doktorek z pięćdziesiątego piątego alternatywnego. Dlatego ten na Dzikim Zachodzie nie wie, że wysłał Martiego na Dziki Zachód i nie pamięta tego wszystkiego. Nie pamięta o tym, że dowiedział się o swojej śmierci, nie pamięta o tym, że... Yy... A, to już mówiłem, że wysłał Martiego na Dziki Zachód. Yy, doskonałym przykładem yy, w trzeciej części właśnie tej teorii yy, Jest dialog pomiędzy doktorkiem i Martim, gdy doktor pyta Martiego, kto ci kazał się tak idiotycznie ubrać, i wtedy Marty odpowiada, że przecież ty, doktorku. Także, także na tej zasadzie to działa. Zresztą podobnie było w drugiej części z rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym alternatywnym, w którym rządził Biff Tannen. Przecież Martiemu i doktorkowi nagle te wszystkie wspomnienia związane z alternatywną rzeczywistością nie weszły do głowy. Oni ciągle pamiętali swój osiemdziesiąty piąty. Także to wszystko na tej samej zasadzie. I kolejne, trzecie pytanie, ostatnie już dzisiaj, od Da Silva. A co się stanie z tym Martim, który na przykład pod koniec pierwszej części cofnął się do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego, ten właściwy wrócił właśnie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, znalazł leżącego doktorka, którego to spotkał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym i dzięki temu Doc ocalał? Czy ten Marty, który pod koniec pierwszej części przenosi się w czasie, spotyka znów yy, Doca w pięćdziesiątym piątym i tak bez końca? Tak, tak bez końca, bo czas jakby się zapętla i non stop dzieje się to samo. Podróże w czasie nie do ogarnięcia. I druga część pytania. I dlaczego w trzeciej części Marty wrócił do Jennifer, która leżała na ganku? Przecież tego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego już nie ma. Położył ją tam, gdy miastem rządził Biff. No słuchaj, kurczę, w drugiej części Powrotu do przyszłości mówi o tym sam doktorek, gdy Marty wyraża zaniepokojenie właśnie z tego faktu, że y, doktorek chce zostawić Einsteina i Jennifer w osiemdziesiątym piątym alternatywnym, a, sami, a sam chce już przenieść się do pięćdziesiątego piątego. Doktorek tłumaczy to tym, że gdy przywrócą już właściwy bieg wydarzeń, gdy wszystko naprawią, Jennifer i Einstein przenikną do tego właściwego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, gdyż nie pasują do alternatywnej rzeczywistości. Być może rzeczywiście jest to trochę naciągane, ale moim zdaniem filmowcy zrobili to celowo, gdyż nie chcieli po prostu ciągnąć Jennifer i Einsteina na Dziki Zachód. Mało, że Jennifer i tak namieszała w drugiej części, no to wyobraźcie sobie, co by jeszcze, no, no jaki by problem z nią miał Marty i doktor na Dzikim Zachodzie. Już tam wiecie, Einstein to Einstein, mały problem, ale Jennifer, dlatego też w drugiej części najpierw ją uśpili, później ona tam zemdlała, widząc siebie z przyszłości, także pół filmu przespała, a całą trzecią część też przespała tam sobie na ganeczku i dopiero pod koniec tam budzi się, kiedy już wszystko naprawiają, no bo rzeczywiście moim zdaniem to jest, to głównie chodzi o to, że filmowcy nie chcieli jej ciągnąć jeszcze na Dziki Zachód. Dajcie spokój. Całkowicie. No. <laughs> Także odpowiedziałem na wszystkie trzy pytania. Kiedy pojawi się kolejny odcinek, nie wiem, być może na dniach, może w następnym tygodniu, gdyż mam już tam kilka pytań w zanadrzu. Oczywiście, jeśli macie do mnie nowe pytania, zachęcam Was, abyście um, umieszczali je w komentarzach pod tym odcinkiem, w wiadomościach na Facebooku, w wiadomościach tutaj na YouTubie, no wszędzie, gdzie macie ze mną kontakt, zadawajcie mi pytania, ja postaram się na nie odpowiedzieć um, no jak najszybciej i jak najlepiej w kolejnym odcinku B T T F Q and A, czy jak wolicie, zapytaj doca.
Jeśli taka seryjka, taka forma Wam się podoba, oczywiście dajcie mi o tym znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał B T T F Polska, by być na bieżąco. No i cóż, wspierajcie mnie swoim dobrym słowem i tym, że będziecie to oglądać. Mam nadzieję, że odpowiedziałem yy, poprawnie, że odpowiedziałem, że te odpowiedzi, które na te pytania uzyskaliście, usa- usatysfakcjonowały Was i, i już wszystko jest jasne. Także to tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w przyszłości. Trzymajcie się ciepło. Cześć.